Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Okej, to wiesz, to przegrałeś trochę refleksowo, tam on tam się strzelił, wiesz, on dobrze też był spasowany i ten.
No ogólnie nie dość, że dobrze startuje, to on dobrze tam jedzie też.
Tak, dokładnie, więc wiesz, dwa, y, obiektywnie myślę, że już też y, jak widziałeś, że, awanso- że awansowałeś, gdyby to był bieg o wygraną, to ta mobilizacja też jest inna, nie? I to, wiesz, możesz mówić, ja chcę, tylko że to, to ja wiem, jak w sporcie działa, nie? Jak już wiesz, że cel, jaki był awans osiągnięty, to później czy jesteś drugi, czy trzeci, to tam, dobra, chcę, ale to już nie oszukasz ciała, nie? To tak jak Artiom jechał w Toruniu i został mistrzem świata, jechał bieg finałowy. No to już nie puściło, nie? To tobie puściło, że jak wiedziałeś, że awansowałeś, nie? Bo tam, wiesz, było napięcie po tym wykluczeniu, tylko czy wystarczy tych punktów, nie? Jak już wystarczyło, to to.
Grzać, grzać motocykle, cokolwiek, nie?
Czas, żeby się przebrać na próbę.
Tak, no, spokojnie.
To już tam te dziesięć piętnaście minut nie zrobi nam różnicy.
Tak. To chwilę jeszcze potrzebują, no.
Reprezentacja, wszystko, wszystko.
Prezentacji na pewno nie będzie.
Nie będzie.
Nie będzie. Próba toru i...
A próba toru której?
Nie wcześniej jak pewnie piętnaście ponad ten moment, nie? Ale to tak piętnaście minut przed kwadrans będę mówił, jak to mniej więcej wygląda, nie? Na razie to my musimy stwierdzić, że jest regulaminowy i żebyście wy mogli iść na obchód. W ciągu tam pewnie dwudziestu do dwudziestu pięciu minut jest szansa może na ten obchód, ale to mówię, będę na bieżąco. Słucham? Na pewno, tak, tak, czterdzieści pięć to jest już nieaktualne, nie?
Nie, nie przebierajcie się, po obchodzie się przebierzecie.
Nie, nie, nie. Tak, myślę, że to będzie trochę czasu. To, że jest tor odebrany i że możecie iść na obchód, to dostaniecie te dziesięć piętnaście minut szybciej znać.
Sędzia da nam czas,
Czyli w tym czasie mamy obchód i kolejne tam po obchodzie pewnie z dziesięć minut do próby toru, nie? Więc to to
Więcej, bo to
Po obchodzie, no to mało.
To na, spoko, na spokojnie, nie?
Bo to każdy potem w busach się trzęsą, tak się przebieramy.
Tak. Tam, tam już nie ma ryzyka, nie? Więc te pięć dziesięć minut nas też nie, nie zbawi, nie?
Tak, nie robi nam różnicy.
Tylko żeby to doprowadzić, nie?
Lepiej poczekać pięć minut dłużej niż pięć za krótko, nie?
No.
Nie wiem, nie wypuszczaj nas.
Jeszcze nie ma.
Taśmę nas puszczą.
Taśmę, dobra, Maciek, idziemy. Idziemy. Chodźcie.
Tego spotkania ze sporym opóźnieniem.
Zaczyna robić. Gripik. Może kogoś z pierwszego wiesz.
Krawężnik tam, to sobie omijaj w tych wejściach i raczej celuj w wyjście z krawężnika i długą prostą jakby co, żeby cię nie sponiewierzało.
Mateusz! Mateusz Cierniak! jedenaście! Jack! Jack Holden! Z numerem dwunastym na swoim kewlarze Fredrik!
Tam, nie? Ten krawężnik jest taki, że trzeba uważać, nie? Klepnę, a znowu jest skała.
Fredrik Lindgren!
Tak. Tam
Z numerem czternastym Wiktor!
się to rozpierdolić, nie?
Wiktor Przyjemski!
Dobra, chłopaki, mamy co mamy, jest jak jest, wyjedźcie na próbę. It's Magic and Dan for practice.
Z numerem piętnastym Bartosz!
Where is Dan? Here. And yeah, let's have a chat after, after the practice so we can, you know, because we need to push hard, concentrate on the starts.
Bartosz Wajda! I z numerem szesnastym Bartosz!
Yeah, yeah. Go! Spotykamy się po próbie, chłopaki.
Bartosz Jaworski! No miałem wrażenie strasznych dzieciaka, nie Angela, jak piętnasty.
Magic i Danek na próbę, a ty tak jak ci mówiłem. Starcik przypilnuj i spokojnie, tyle ile potrafisz, jesteś szybki, nie?
To nie jest sprzęgło, tylko sprzęgło tego. Nie. Ja. Plus. Człowieki se. Dwa tlen.
No i Kuba.
O, szkoda tej taśmy, szkoda, żeś się zgrzał.
Szkoda, kurwa, no. Kanie tu cały czas.
Luźna guma, wyluzuj trochę.
Wiem, wiem, no.
Ciśnijmy. Dajemy się. Dajemy się. Ogień!
Hej! No! No! No!
Magicu, zajebista sprawa. To zajebiste. Polecisz teraz na pyta? Tu z drugiego. Ósmy, dobra? Dobra, ciszej Artiomka, bo on wiesz. No, dobra, ciśniemy mocno, chłopy. Ogniem! Hej! Ty jesteś gotowy?
Tak.
To przypilnuj startu teraz, mały.
Dobra. Teraz ten start, kurde, go do góry.
No. Dobre miejsce znalazłeś, ale nie byłeś przygotowany na to.
Nie spodziewałem się, bo pierwszy start to kompletnie nawet mi nie przemienił.
No. No tak, tak, ale jeszcze nie miałeś kolei takiej. No to już była głęboka kolejna i wiesz, cię wypruło. Teraz już będziesz wiedział, więcej gazu trochę i nad kierownicę. Sześć, ten ma siedem.
Znaczy nie, tu mamy kurwa.
Słuchajcie, tutaj na, na wyścig trzynasty bądźcie gotowi, bo ktoś pojedzie za Bartka prawdopodobnie, in heat thirteen. Somebody will replace Bartek, it will be Dan or Artyom. Let's push.
So it's only what, eight points more?
It's more now. It's twelve.
Twelve? Eight plus two.
Eight plus four. Yeah.
Yeah, let's keep going.
Yeah. Come on, boys.
Let's go.
Ogniem!
Come on, come on.
Jeden punkt. No dobra, to jak będzie pięć jeden, to też będzie dobrze. Jak któryś z nich zrobi jeden, to będzie miał tyle co Artiom. Wtedy wejdzie w czternastym, Artiom w piętnastym. Jak zrobią pięć jeden, to będziemy się cieszyć jak
Dankowi trzeba powiedzieć, że jedzie.
Za szeroko, ten pierwszy łuk za szeroko, k***a.
I mamy tak. Jakie chcesz pole w tym? Pierwszy, w czternastym jeszcze.
A jak kto teraz pierwszego?
Teraz pierwszego ja mam Magic.
Jutro start.
Tak.
O, ja z pierwszego.
Pierwszy zestaw. Dobra. Najpierw wybieramy zestaw, dobra? Drugie. Najpierw z Danem, a później z Magiciem.
Lublin wygrywa pięćdziesiąt do czterdziestu. Jestem, jestem, jestem. Drodzy Państwo, zanim przypomnę
To złoto i, no i co? I siódmego czerwca po meczu zapraszamy, po ten, żeby walczyć o ten nowy stadion, bo jest nam to potrzebne, co nie? Więc idziemy wszyscy razem.
Yeah, like this, yeah? And this is working. Yeah. I go to get off. Look. This only, only, only like this. Yeah. This. Look, that. Look this. It's open.